Reforma edukacji to temat, który budzi duże emocje. Przypomnę Państwu, że Prawo i Sprawiedliwość szło do wyborów parlamentarnych, które wygraliśmy w październiku ubiegłego roku z dwoma ważnymi hasłami, czyli zniesienie obowiązku szkolnego dla sześciolatków oraz przywrócenie edukacji w trybie osiem lat szkoły podstawowej, cztery lata szkoły średniej, czyli to, w czym funkcjonowaliśmy doskonale, moje pokolenie, pokolenie starsze doskonale zostało w ten sposób wyedukowane, większość nas dobrze wspomina tamten system edukacji. On został kilkanaście lat temu zmieniony i jego oceny ekspertów, ale także przede wszystkim rodziców, tych osób, które znały ten system od podszewki, były negatywne. Stąd też ten projekt przywrócenia ośmiu lat podstawówki, czterech lat szkoły średniej, liceum, a de facto likwidacji gimnazjum znalazł się w naszym programie i ten program po prostu realizujemy. Obserwuję hucpę polityczną, jaką Platforma Obywatelska uprawia w naszym mieście. Pan prezydent i jego, jemu podobni politycy Platformy Obywatelskiej, nierzadko łączący także funkcje w, samorządowe z funkcjami kierowniczymi w placówkach szkolnych, mówią, to zły, to złe rozwiązanie, nie można tego robić. Dajmy temu szansę. My myślę, że będziemy opierać się na tym, co było do końca lat dziewięćdziesiątych, plus udoskonalimy ten system. Chcemy, aby liceum czy gimnazjum, ale przede wszystkim liceum, żeby liceum przestało być kursem przygotowywawczym do testu, gdzie faktycznie nasze dzieciaki dobrze wypadają, ale to jest tylko i wyłącznie test. To nie jest prawdziwa edukacja, to nie jest prawdziwe przygotowanie do studiów, do, czy też do dorosłego życia. Dlatego wprowadzimy tą reformę. Na początku listopada odbędzie się debata, którą będę współorganizował w naszym mieście. Będziemy zapraszać samorządowców z całej północnej Wielkopolski, będą przedstawiciele kuratorium, innych instytucji, które odpowiadają za wdrożenie tej reformy i mam nadzieję, że na spokojnie, bez polityki, tylko merytorycznie będziemy dyskutować na temat tej jakże potrzebnej reformy, której ważnym elementem jest także przywrócenie szkolnictwa zawodowego, które w ramach reformy z lat dziewięćdziesiątych właściwie ustało.
Nie, może tak od początku, od najniższego szczebla edukacji. Ja bardzo się cieszę, że to rodzice będą mieli teraz możliwość decydowania, w jakim wieku ich dzieci pójdą do szkoły. Wprowadzenie obowiązku szkolnego dla sześciolatków wprowadziło bardzo duże zamieszanie. Z czego to mogło wynikać? Według mnie postanowiono zwolnić miejsca w przedszkolach dla coraz to młodszych dzieci oraz uzupełnić postępujący niż demograficzny w szkołach.
Ale <clears throat> zapomniano, że to uczeń jest podmiotem, jego potrzeby i możliwości. Ja mam nadzieję, że wprowadzenie tego czteroletniej, czteroletniej szkoły na tym pierwszym etapie edukacyjnym, czteroletniej, czterech klas na pierwszym etapie edukacyjnym, pozwoli złagodzić, a wręcz zlikwidować te problemy związane z decyzją pójścia sześciolatków do szkoły. Tam już te dzieci są. Myślę, że ten czteroletni okres będzie sprzyjał likwidacji ewentualnym trudnościom dzieci czy uczniów w nauce. Likwidacja gim-, gimnazjów, co tu dużo mówić, będących porażką wychowawczą, bardzo dobrze będzie, powiem tak, będzie sprzyjała wydłużeniu okresu nauki, nauczania ogólnego i zawodowego, bo gdzieś ten rok trzeba było pozyskać. Licealiści w tej chwili <clears throat> przechodzą, jak powiedział poseł, rzeczywiście szybki kurs kształcenia. Przykład. Przez trzy lata okresu nauczania w liceach ogólnokształcących jest trzydzieści godzin nauczania biologii, trzydzieści godzin nauczania geografii. To za mało. Nauczanie <clears throat> zawodowe jest jakby potwierdza tezę o kształceniu siły roboczej dla montowni w Polsce, w Europie Środkowej. To musi się zmienić i to radykalnie. Ja mam bliski kontakt z pracodawcami i wiem, że oni prawie jednomyślnie twierdzą, że uczniowie szkół zawodowych, ale myślę o tych y, y, szkołach nie technikach, tylko zasadniczych szkołach zawodowych, są nieprzygotowani do wykonywania zawodu. Brak przygotowania teoretycznego powoduje, że pracodawca musi tracić czas na przekazywanie wiedzy podstawowej. Tak nie może być. Jest wiele mankamentów, czas na zmiany.